Cześć, witajcie na kolejnym filmie. My mamy dzisiaj niedzielę i zaczynamy nasze żniwa pszenicy.
Cześć, chyba ostatni już, nie? W tym roku.
Ostatnie żniwa, wszystko, wszystko dzisiaj raczej się uda skosić i
Ostatni w tym roku. Będzie po żniwa, można robić dożynki generalnie.
tak, ja tylko wpadłam na chwilę do Kamila, przywiozłam im obiad i panu kombajniście. Pan przyjedzie? Bo ma ciepłe.
No przyjedzie za chwilę, będzie sypał, więc mu od razu damy.
Jak oglądacie nas od zeszłego roku, to wiecie, że ja jestem na pszenicę uczulona, także
O właśnie, bo ten... Wszyscy na jęczmień albo nie lubią jęczmienia, a ty na pszenicę, gdzie zboże, zboże, które nie szczypie, jest najlepsze.
no, ktoś musi być inny. Najgorsze, najgorsze, jak widzicie.
Dla ciebie.
Ile mamy pszenicy?
sześć hektarów nie całe.
Niecałe sześć hektarów.
cztery hektary po buraka i mamy całe, tam było hektar siedemdziesiąt, troszeczkę wymokło, plon.
A tam już skosiliście całą?
Tam była słaba ziemia, też zasialiśmy taką odmianę Solechio na późne siewy, ponieważ była po kukurydzy też i na słabsze stanowiska. Tam myślę, że ten plon około pięciu ton, ton będzie. Tutaj wjechaliśmy na lepsze stanowisko i tutaj ta pszenica już naprawdę koło osiem, może ponad osiem. Ciężko tutaj gdzieś, ale tę ósemkę na pewno sypie. Widać to po przyczepach, po zbiornikach generalnie, więc tutaj będzie bardzo ładnie. Trochę tamte pole nam zaniży, ale tego się spodziewaliśmy i tak się nie spodziewaliśmy, że tyle namucimy, tylko chcieliśmy coś zasiać, żeby nie kukurydzę troszkę tam przełamać płodozmian i trochę tam coś innego zastosować. I nie spodziewaliśmy się, że nawet tyle będzie, może nawet troszeczkę ponad sześć. No mówię, musimy przeważyć, wtedy będziemy dokładnie wszystko wiedzieć. Jak już sprzedamy, całość idzie do sprzedaży, to wtedy będzie dopiero wiadomo tak naprawdę plon.
Jaka cena? Jaka cena teraz?
Szczerze nie wiem nawet. Zaraz zadzwonię
Ale to będziecie dzisiaj jechać od razu?
dopytać. Nie, nie sprzedajemy, do wina sypiemy.
Aha.
Plon do całkowity będziemy znać dopiero gdzieś tak, jak sprzedamy, nie? Po nowym roku. Ale pytanie, kiedy sprzedamy?
Aha, czyli nic teraz nie sprzedajecie dzisiaj?
No w tym roku tylko tam dziesięć ton może. We wrześniu. Zobaczymy, zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie, ale póki co idzie do bina i, i będziemy sprzedawać później. Co roku tak jest z pszenicą, nie? Sypiemy do bina ją.
A ja myślałam, że coś jedziemy od razu sprzedać.
Częściowo ją sobie, wiecie, sprzedajemy trochę jesienią, trochę zimą, trochę wiosną, później przed żniwami, żeby te ceny tak wypośrodkować. Tu troszkę taniej, tam będzie troszkę więcej i tak w miarę, żeby nie było tak, że stracimy, a może by tak, że zyskamy, a może by stracimy, a tak sobie to w miarę tak rotujemy generalnie. Więc mamy
Jaką mamy, jaką mamy w ogóle pszenicę?
odmianę.
No.
Mamy w tym roku tak, odmianę ościstą i nieościstą.
Bo jak mamy, wiesz, coś ze współpracy, albo Lidei, albo Agri, albo Pionera, to wszystkie wiem, gdzie co mamy. A tak jak, jak jest nasza, to nie wiem.
To nie. To mamy tak, Knuta z K W S u i Solechio z K W S u. Solechio jest ta oścista, Knut jest bezostna, ona prawdopodobnie lepiej sypie, z tego co już tutaj widzę. I ją zostawiamy sobie do siewu. Mamy też Solechio od zeszłego roku materiał siewny nowy, bo mieliśmy na całość kupiony nowy. I to sobie zasiejemy częściowo na dwa hektary, bodajże tam zostało, muszę to tam dokładnie zobaczyć, próbę zrobić kiełkowania przede wszystkim, jak to kiełkuje. I to sobie zostawimy. Tu zostawiamy knuta do siewu własnego, będziemy czyścić, zaprawiać i to będziemy sobie siać. A Solechio idzie do bina, wszystko. Tego nie będziemy póki co siać. Chyba te bezoste lepiej sypią. Coś tam wiadomo kupimy nowego, żeby mieć na... Tutaj kombajnista mówi, że Jacek, o, że euforię sobie sobie spróbować, więc prawdopodobnie sobie...
A to gdzieś już, gdzieś już słyszałam.
No to tutaj gdzieś mi się obiło, to chyba polska odmiana, jak dobrze. Jak pamiętam, sobie zastosujemy, zasiejemy. Z dwa hektary sobie takie wybierzemy, jeden hektar i jakiejś euforii, hektar czegoś i będziemy mieć znowu na rozmnożenie do, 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 na przyszły rok do siewu.
No, więc słomę tutaj, jak widzicie, będziemy zbierać. Chciałem dzisiaj balotować, ale czy będę, to zobaczymy. Zależy od której, od której wieczorem, jak wieczorem takie rzeczy się robi z tą balociarą.
Ja, ja nie wiem, czy ty w tym upale chcesz balotować tą balociarą, czy to nie jest... No, <laughs> no wiem, ale wiesz. Ja i czy nie padnie.
I co, i dzisiaj po żniwa będzie szybka akcja. Szybko, szybko i po żniwach, nie?
Dronem? Dobra, czyli...
No, jakby tylko da szybko, to
Czekaj, czekaj, a obiadek, obiadek, obiadek.
jak to było.
No nie, i kogo auto jest autem na pole, widzicie to? Co to ma być? To ma być, mój drogi, co?
Moje jest za niskie, za ładne, żeby nawet.
To twoja B M K, to sobie wiesz.
Nie, to jest wyższe, lepsze.
Wysypuję ci już kolejną przyczepkę.
Jeszcze nie, za chwilę drugi zbiorniki polecę sobie wysypać. I tak.
Pójdziemy zobaczyć, czy tata już ogarnął tamtą, co?
No, chyba tak już złożył. Więc za chwilę polecę. Tutaj stanowisko będziemy szykować pod rzepak. Będzie słoma zebrana, rozbierzony obornik przetalerzowany, później będzie orka i siany, siany rzepak. Tutaj mam działkę siedem hektarów połączona z jęczmieniem, jęczmień plus pszenica. Więc o, miga akurat, nie wiem, czy nie będę musiał podjechać, bo koguty puścił. No więc lecę, a ty lecisz tak do domu?
To leć, a ja pojadę. Lecę, bo już psikam.
No właśnie, Wercia jest uczulona na jęczmień, a na pszenicę.
Tak.
Dajcie znać, jak ktoś jeszcze na pszenicę.
Ja dużo bardziej wolę żniwa jęczmienia.
No. Jęczmień?
Pierwsze najlepsze, tak.
Najlepsze to kukurydziane żniwa. Albo buraki. Jesień, nie ma kurzu, takiego nie szczypie nic.
Nie, jęczmienie mają klimat.
Jęczmień, no bo ładny jest i w ogóle. I początek żniw przede wszystkim.
No właśnie, chyba tak.
No, dobra. Trochę ponagrywane z drona, więc
Coś wam tam wrzucimy.
dokładnie.
Nie zdążyłam wam nagrać, ale Kamil właśnie nie mógł otworzyć drzwi od Zetora, ale, ale już ogarnął. Także kombajnista chyba podjeżdża i lecimy. Dzisiaj taki pewnie będzie krótszy vlog, ale no niestety upał nas po prostu również wykończył. Kamil chyba jeszcze w Zetorze bez klimy, także nie jest dobrze.